Zapraszamy na prezentację topowego roweru wspinaczkowego. Emonda SLR9 Disc eTap to super lekki, aerodynamiczny rower szosowy z włókna węglowego, zaprojektowany i zbudowany tak, by podjeżdżał najszybciej ze wszystkich maszyn amerykańskiego producenta. Całkowicie na nowo zaprojektowana rama z karbonu serii OCLV 800 w połączeniu z ultralekkimi kołami i zaawansowanym bezprzewodowym napędem SRAM sprawi, że pokonywanie kolejnych podjazdów stanie się dużo przyjemniejsze. Sercem roweru jest ultralekka rama ważąca poniżej 700 g z włókna węglowego OCLV 800, całkowicie na nowo zaprojektowana. Oprócz najniższej wagi i mocnej sztywności bocznej została zoptymalizowana pod kątem aerodynamiki, co sprawia, że rower jest szybki nie tylko na podjazdach, ale również na płaskich odcinkach. Tak samo jak w przypadku aerodynamicznej serii Madone, nowa Emonda posiada geometrię H1,5, dającą kompromis pomiędzy sportową pozycją a wygodą użytkownika. Istotną kwestią poprawiającą sztywność roweru jest zastosowanie 12 mm osi przelotowej, poprawiającej o 35% przenoszenie mocy w stosunku do piast mocowanych w otwartych hakach. Rama została również przystosowana do użycia systemu DuoTrap. Prezentowana Emonda pracuje na topowej, 12-rzędowej elektronicznej grupie SRAM Red eTap AXS. Przełożenia zastosowane na kasecie to 10/33 oraz 48/35 z przodu. O bezpieczeństwo i precyzję hamowania zadbają hydrauliczne hamulce tarczowe z grupy Red eTap. Koła w prezentowanej Emondzie SLR9 to nowy model Bontrager Aeolus RSL 37 z włókna węglowego OCLV, przystosowany do zastosowania bezdętkowego tubeless, który waży jedynie 1325 g za komplet i posiada dwuletnią bezwzględną gwarancję na rozbicie. Dopełnieniem komponentów są m.in. karbonowa zintegrowana kierownica Bontrager RSL, jednoczęściowa nasadkowa sztyca karbonowa Bontrager, czy dokupiony przez przyszłego właściciela ultralekkie siodełko w pełni karbonowe Bontrager XXX ważące jedynie 68 gramów. Ten konkretny egzemplarz w rozmiarze 54 waży 6,48 kg, a maksymalna masa dla tego roweru, czyli łączna masa roweru, rowerzysty i przewożonych na nim przedmiotów wynosi 125 kg.